Ôstatnio wōm pedzioł, jak żech poznoł werk, mimo że bōł smarkaty, bo mioł wtedy 14 lŏt, bo ôpa poprowadzoł mie po werku, żeby jŏ mōg sie dostać na werk i na werku robić papiōry za żeglarza. Bo inaczyj bych tam niy mōg wlyź. No ale powiym wōm tak, zrobiōł żech żeglarza, majōnc 14 lŏt. Potym za rok zrobiōł żech papiōry, wszyjske uprawniynia pływania i tak dalij, na sternika jachtowego. Pamiyntōm, że jak żech robiōł te mile na Mazurach, to nasz szef, niy, Andrzej, mi padoł tak w Mikołajkach: „Płynymy na dezecie i mŏsz awaryjŏ steru. Ty dowodzisz”. No to jŏ padoł: „No to żagle spuszczōmy i idymy na wiosła”. A ôn: „Niy, niy, wiosła mŏsz połōmane. Musisz na żaglach dopłynōńć do portu i niy, <clears throat> za przeproszyniym, tyj łajby”. Dezeta to je takŏ szalupa ratunkowŏ na 10 wioślarzy i jednego do steru. No i ci 10 wioślarzy, bo tam było 15 nŏs nawet, no stanowili załoga i manewry teroz żaglami. No, jŏ sie dosyć przikłŏdoł do teoryje, to wsiōd, doł rozkaz, coby ściepli grota, coby dali meldunek i na samym foku i bezanie, kery tyż po polskimu sie zwie sterżagel, wysterowoł i dopłynōł do portu w Mikołajkach, co zostało uznane przez moich kamratōw żeglarstwa za wyczyn prawie, no, niymożliwy do kogoś, fto sie dopiyro tak richtig uczy, a chociaż to była kōńcōwka uczyniŏ na sternika, ale jakby to padać, wprawy niy mioł. Tak że zostołech dopuszczōny do egzaminu na żeglarza, majōnc 15 lŏt. Tyn egzamin na Pogorii, na jeziorze Pogorii, kaj my tam trenowali, udało mi sie zdać. Udało mi sie zdać we wszyjskich kierunkach i to niy nojgorzij. Nojlepij mi poszły roboty bosmańske. No, ale papiōrōw niy dostoł, bo bōł za smarkaty. Przez to moja ksiōnżeczka żeglarskŏ nosi data 1 stycznia nastympnego roku. Żebych jako smarkaty niy pływoł po Nim dowodziōł żaglami, żaglowkōm, niezgodnie z przepisami, bez to mi dopiyro papiōry wydali na nastympny rok. Jŏ i tak fest sie radowoł, bo potym żech bōł takim prawie że instruktorym żeglarstwa. Jak były kursy, no to głōwnie zajmowoł sie pracami bosmańskimi, czyli uczył żech, jak wiązać, jake knotle robić, kere liny jak sie mianujōm i jak sie nimi posługiwać, jak naprawiać łajby, jak naprawiać awaryjnie żagle i take tam wszyjske inksze rzeczy. Z tamtych czasōw pamiyntōm, że mōj braciszek, świyntej pamiyńci Rysiek, pływoł ze mnōm. Ôn tyż zresztōm zrobiōł papiōry żeglarskie. I taki jedyn fal, że my sie we dwōjka, bo niy było nikogo wiyncyj, wziyni dezeta, kerŏ wynajmowała Huta Pokōj, i popłynyli tōm dezetōm we dwōjka. Da sie we dwōjka płynōńć. Byli my take szkraby, bo wiycie, jak jŏ mioł 15 lŏt, to jŏ niy bōł taki pakowny jak terŏ. <laughs> A mōj młodszy braciszek bōł jeszcze bardzij chucherko, ale my płynyli i tyż mieli my ino dwa żagle. Bezan i grota, ale niy grota, foka. I pływali my, a że wiater bōł wtedy dosyć taki zabrany, no to tak nōm szły zwroty, że dulkami my brali woda. Niykerzy, jak my już przipłynyli do brzegu, to niykerzy padali, że sie boli ô nŏs, że my sie potopimy. No ale pokŏzali my klasa, że Swaczyny na żaglach pływać poradzōm. Dziynki tym takim przigodōm jŏ we werku stołech sie, tak powiym, no, trzeciōm ôsobōm w klubie żeglarskim, bo prezesym bōł dyrechtōr huty, kōmandorym, wicekōmandorym bōł taki szef informatyki, kery bōł instruktor żeglarski, no a jŏ bōł bosmanym tego klubu i dziynki tymu jŏ zŏwdy jeździōł ôtwiyrać sezōn i kōńczyć sezōn na Mazurach. I przez to mioł jeszcze delegacyje z werku, żeby jechać te łōdki tam spuszczać, bo werk sie dorobiōł dwōch ōmek, jednyj, tyj, jak ôna sie nazywała, no tak już niy pamiyntōm. Tyn, a jedna była takŏ richtig gryfnŏ Wenuska. I na tyj Wenusce my se tyż pływali na wczasy rodzinne. Jŏ zŏwdy jechoł tak. Jŏ, moja i cera ewentualnie jechali my na Mazury po to, żeby ta łajba spuścić, tydziyń se popływać, przijechać nazŏd, bo tydziyń miołech delegacyje, a potym jeszcze na dwa tydnie wynajmowoł łajba i pływali my tam na wczasy. No, jednego roku żech bōł nawet trzi razy, bo dyrechtōr mie delegowoł, żeby takim małżyństwu bekantnych zrobić te kilometry z nimi, no i to jŏ bōł i te małżyństwa dwa, bo to dwa małżyństwa, na tyj jednyj łajbie my se popływali. Stōnd wŏs pozdrowiōm, jak mie słuchŏcie, bo jedni to byli z Piekŏr, a jedni z Fryncity. Wiym, że jeszcze żyjōm. I pamiyntōm, że te feryje były jedne z gryfniejszych w mojim życiu. I polecōm wszyskim, kerzy chcōm dobrze ôdpoczōńć i majōm siły i zdrowie. Żeglarstwo to je richtig fajny szport. Z Pōnbōczkiym, do juzaś.